W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie w pracy tych ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest, jest wśród stworzenia jeno cierń i nędzę, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Amen.
Amen.
Następne pytanie. Już rozmawialiśmy o jodze, ale czy istnieją taka joga czy ćwiczenia, które są bezpieczne? Mnie na przykład jak ktoś pyta, czy może chodzić na jogę i tak dalej, ja zawsze mówię, a nie może być pilates? Teoretycznie, jeśli chodzi o ćwiczenia, to jest to samo. Tylko że tu są naprawdę tylko ćwiczenia, no a tu jest joga, która nie jest duchowo obojętna z tego, co mówisz.
I to jest pytanie, które ma dwa dna, ponieważ z tego co wiem, w PILATES są pozycje jogi, więc spróbujmy rozebrać rzecz od góry czy od dołu.
Jak uważasz, będzie lepiej i łatwiej do zrozumienia.
No, więc jak? Mnie jest obojętne.
To myślę, że od dołu, czyli od ćwiczeń, bo idziemy na ćwiczenia.
Dobrze. Więc rozbierając od dołu rzecz, to należy powiedzieć, że pozycja ciała, którą człowiek przybiera w sytuacji dla niego ważnej i ta pozycja ciała jest zaczerpnięta z systemu religijnego, o ile w PILATES są pozycje jogi, bo ja tego nie wiem, czy to jest dokładnie to samo. Tak.
Ja też nie wiem.
Ale o ile są, bo tak bardzo wiele osób mi mówi, to niektóre pozycje ciała są symbolami przynależności. I my cały czas mówimy o jodze, dlatego że joga jest praktyką religijną, która powstała zanim do Indii przyszli biali ludzie, Ariowie. Joga jest praktyką, która zamiera, zawiera w sobie cały pokład szamański. Tak samo jak niektóre sztuki walki, to się w tych sztukach u, u, uwidacznia, bo to sztuki walki miękkie są dynamiczną jogą.
jogą w ruchu. Chodzi o dokładnie te same cele do osiągnięcia. Jeśli te pozycje ciała są symbolami i były używane w jakichś pradawnych rytuałach do przywoływania jakichś istnień bezcielesnych, tak, inteligencji bezcielesnych, które miały wpływ na człowieka, no to mamy taki sam problem jak z amuletami. Tylko że jeśli ja ćwiczę jogę jako jogę, no to ten problem jest regularny, dlatego że nawet jak mi się mówi, że to jest, są tylko ćwiczenie na powięzi, że ja będę miał ścięgna rozciągnięte i tak dalej, i tak dalej, to jednak wchodzę w system, który od początku do końca miał być religijny. PILATES nie został stworzony w ten sposób. Więc wykorzystywanie jakichś pozycji, które załóżmy, że są znaczące duchowo, symbolicznie znaczące, w PILATES być może jest nieomalże pomijalne, ale istnieją odmiany jogi, bo joga to jest pojęcie tak szerokie jak Indie, jak hinduizm, jak buddyzm. Przecież joga jest wykorzystywana, techniki jogiczne są wykorzystywane właściwie w każdej religii dharmicznej. Dharma i objawienie to są dwie najbardziej zasadnicza dystynkcja, tak? Nie da się połączyć żadnej religii, której istotą jest dharma, z żadną religią, której punktem wyjścia jest objawienie. Tak? Biblia. Tak? I teraz to wszystko jest naprzeciwko zupełnie innego systemu religijnego, kompletnie innego. Jakiekolwiek fuzje zawsze będą duchowo toksyczne. Tak? Nie da się połączyć żadnej formy wywiedzionej z objawienia z żadną formą dharmiczną. I teraz być może jest tak, drodzy Państwo, i to jest myśl, która przyszła mi pierwszy raz w życiu do głowy, bo oświecenie, nurt filozoficzny, oświeceniowy, na pewno w tym wariancie kontynentalnym, francuskim, jest herezją chrześcijaństwa. Jest strukturą intelektualną, która jest wywiedziona z chrześcijaństwa przeciwko chrześcijaństwu. Ale ten schemat ogólny pozostał, tak? Jeśli jakieś pokolenie literackie buntuje się przeciwko poprzedniemu pokoleniu i to jest epigonem, tak? Nowe pokolenie następuje wtedy, kiedy ktoś przychodzi i mówi coś zupełnie nowego, nie zwracając uwagi na tych poprzedników, tak? Więc oświecenie jest herezją chrześcijańską. I teraz być może cały ten nurt racjonalizmu europejskiego, który w latach, w wieku już osiemnastym, dziewiętnastym łączył się z nurtami hinduistycznymi, potem również buddyjskimi, szczególnie buddyzmem zen, Być może to jest wytłumaczenie, dlaczego to wszystko jest toksyczne duchowo. Ale koniec dygresji. I teraz zamknijmy sprawę PILATES, czyli cel powstania był inny i być może oddziaływania są skrajnie małe. Nie powiem nieistotne, bo tego nie jestem pewien. Ale istnieją nurty, i tu wracamy z, z dygresji, z dalekiej podróży, w jodze, która jest, jak mówiłem, systemem bardzo wieloczłonowym. Ja zawsze mówię o tym głównym nurcie jogi, czyli o tej jodze ośmiostopniowej, tak? Patanjali, istniejący bądź, bądź nieistniejący mistrz, który to spisał i scalił. Jest też hatha yoga, gdzie nie ma mantry. A to zazwyczaj bardzo wielu autorów w mantrze upatruje toksyczności duchowej jogi na zachodzie. Bo mantra najczęściej to są przyzywane imiona bóstw. Po prostu dźwięki, które są, były używane kiedyś do, dalej są używane, nie kiedyś, dalej są używane w przywoływaniu bóstw hinduistycznych. Ale hatha yoga okazuje się, jest dokładnie tak samo toksyczna duchowo dla katolików na sto procent, dla chrześcijan i ludzi Zachodu na sto procent, chociaż w inny sposób. Dla katolika i chrześcijanina to jest łamanie pierwszego przykazania. Dla ludzi niewierzących jest to tylko praktyka, która ludzi uwarunkowanych kulturowo wprowadza w zupełnie obcy system kulturowy i w powtarzanie gestów, które były używane w kulcie. I skutki dla człowieka wierzącego i niewierzącego są inne, ale destruktywne. Pomijając już sam fakt, że prowadzono takie badania, jeden z mistrzów, i mówił o tym Jacques Verlinde, opisywał, że jego guru, on był w dość bliskim kręgu, nagle zauważył, że ci wszyscy, wszyscy jego biali wyznawcy jacyś tacy herlawi są. Tak? No i dwa razy zbadano tę grupę ludzi. Raz lekarze niemieccy zbadali, no i wyszło, że ci trzydziesto-czterdziestoletni mężczyźni mają organizmy sześćdziesięcio-siedemdziesięciolatków. Oni w to nie uwierzyli. Wzięli drugą ekipę ze Szwajcarii, ona ich przebadała i do, wyszły dokładnie te same wyniki. Dlaczego? Dlatego, że joga jest praktyką nieprawdopodobnie eksploatującą psychosomatykę człowieka. I oni, którzy to robili w sposób absolutnie tak, jakby zależało od tego ich życie, eksploatowali się w sposób niebywały. I teraz, zmierzając powoli do lądowania. Co ratuje panie ćwiczące w Domu Kultury w Krzepicach czy w Krapkowicach przed negatywnymi konsekwencjami praktykowania jogi. Po pierwsze, być może one nie praktykują jogi, tylko są w sytuacji towarzyskiej. Na pewno wszystkie te, które są niekonsekwentne, zmniejszają prawdopodobieństwo, że będą miały kłopoty psychosomatyczne. Te, które nie są zmotywowane i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli powierzchowność jest ratunkiem. Natomiast jeśli ktoś będzie ćwiczył jogę, czy uczył się tego z, z internetu, w bzdurnych filmikach, czy uczestniczył w zajęciach człowieka, który był inicjowany przez jogina, bo tu mamy przekaz, to musi się spodziewać problemów psychosomatycznych i duchowych. Teraz hinduiści nie mają pierwszego przykazania. Hinduista, który nie słyszał o Jezusie, który praktykuje jogę, nie będzie miał problemów, o ile praktykuje u prawdziwego guru, czyli takiego, który według tradycji czterotysięcznej, cztery tysiące lat, czy tam trzy pięćset, a może dwa osiemset tylko, że praktykując w tym nurcie tradycji, nie przyjmuje uczniów innych niż mężczyźni, mężczyźni dojrzali, to znaczy tacy, którzy odnieśli sukces w życiu, jakiś społeczny, mają dzieci, te dzieci są zrównoważone i tylko z takimi osobami guru na poważnie prowadzi ich przez tę drogę, którą on sam został doprowadzony do inicjacji. Ale inicjacja w hinduizmie jogiczna nie jest inicjacją demoniczną. Hinduizm nie jest satanizmem. Hinduizm jest religią, to znaczy nastawioną, jest praktyką społeczną nastawioną ku dobru, praktyką duchową nastawioną ku dobru. I oczywiście istnieją nurty lewej ręki w hinduizmie, istnieją sekty takie jak Hare Krishna, prawdziwy guru uczy cię, że najpierw musisz być człowiekiem moralnym, musisz praktykować współczucie, tak? Dopiero potem możesz zacząć ćwiczenia, siadać w określony sposób, dopiero potem możesz ćwiczyć ćwiczenia oddechowe, bo mantra i oddech doprowadzają psychosomatykę człowieka do stanu, w którym dzieją się rzeczy niezwykłe. Tyle, że ten guru prowadzi tych ludzi tak, by nie doszło do stanów katalepsji, by ta praktyka rozszczepienia osobowości i tak dalej, i tak dalej, bo to są wszystko rzeczy, przez które przechodzą adepci jogi, którzy idą w tym nurcie z mistrzem. On zapewnia tym ludziom bezpieczeństwo, tak? No bo przeszedł przez całą tę, tę drogę. Oczywiście buddyzm, hinduizm, im dalej od centrów religijnych, tym bardziej miesza się z politeizmem, ale to kropka.
Hinduizm nie jest satanizmem, hinduizm jest religią, ich kultura jest wspaniała i głęboka. Hinduizm praktykowany, czy praktyki hinduistyczne praktykowane w Europie, to jest nieporozumienie, oni tego nie chcą. Nie znam człowieka, który prowadził przez wiele lat szkołę jogi, a zaczynając jako katolik i mówiąc, że joga to tylko technika, zostałby katolikiem, więc mamy do czynienia z rzeczywistością bardzo poważną. Tak? Natomiast to zwesternizowanie jogi jest jej okaleczeniem, bo my nie zaczynamy od tego, żeby być człowiekiem moralnym i dawać ludziom swój czas i, i serce, tylko od razu zaczynamy od oddechu i od, i od pozycji ciała.
No my zaczynamy tak naprawdę od tego, żeby mieć kręgosłup zdrowy.
Tak. Ale pomijane są pierwsze dwa bardzo ważne przestrzenie w tej drodze jogicznej, ponieważ tam to jest droga rozwoju człowieka, a w Europie tego się po prostu, w Stanach Zjednoczonych tego się po prostu nie stosuje i dlatego są takie negatywne konsekwencje, a one występują również u ludzi ćwiczących hatha jogę, gdzie są tylko pozycje ciała. I dlatego zastanawiałem się nad tym, jaka jest relacja z pilatesem, o ile w pilates są pozycje ciała z jogi.